Witamy w kolejnym odcinku Clash Royale. Dzisiaj mam trenera najlepszego na świecie, Hogatego. Cześć, Hogaty.
Dzień dobry, witam.
I no 15 tysięcy pucharków, tak?
<laughs>
Ostatnio mi wysyłałeś, wbiłeś znowu.
No tak, ale no to nie jest problem, już mówię kolejny raz.
No. I Hogaty widzi mój ekran teraz i przed chwilą nawet grał mecz, ale normalka moim deckiem. I dlatego zaczynamy właśnie tutaj od skrzynki, bo być może to okej, no niestety, nic ciekawego tutaj nie ma. Goblin Demolisher.
Bo mecz był wygrany po prostu.
Tak, no mecz był wygrany i Hogaty, nie wiem, jak on grał, to było takie proste to wszystko do obserwowania i mówię, ty, to ma sens.
<laughs>
I teraz zobaczymy, jak mi pójdzie. Właśnie tego meczu nie pokażę, bo to Hogaty też słusznie zauważył, że być może dostałbym bana za boosting, no bo on używał mojego konta, moich kart i tak dalej. Także pucharki...
Tak, oczywiście tak, w ramach konwencji filmu możemy tak powiedzieć, nie?
Tak, tak, oczywiście.
To nie musi być prawda.
No. <laughs> W sumie racja. Tu są, później...
<laughs> Self-report. <laughs>
Nie, znaczy nie było, właśnie, nie, Hogaty nie grał tak naprawdę <laughs> moim deckiem. To jest wszystko udawane tutaj na potrzeby filmu, tak jak słusznie wspomniałeś. Brakuje mi lekko ponad 100 pucharków do nowej areny i żeby nie było, ja sobie radzę, znaczy radzę, wygrywam mecze, wygrywam więcej niż przegrywam, ale pomyślałem, że Hogaty swoim profesjonalnym okiem na pewno doradzi mi coś, także będziesz obserwował i proszę, dawaj mi takie rady, ojejku, gościu ma tego.
Będę patrzył i będę obserwował, będę mówił, co mi się nie podoba na przykład, nie?
Mogę użyć muszkiet...
Dobra, jaki masz plan? Mów plan.
Okej, na razie muszkieterkę sobie używam tutaj po prawej stronie, bo gościu nic nie wysłał, także no, czekamy.
Mhm.
Mógłbym Electro Spirita, żeby zrolować, bo... A, wezmę Electro Spirita i...
No to użyj. Może strzałki do tyłu, już miałbyś dwie jednostki od niego, ale...
Okej, to...
Oj, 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 bo się pogniewamy.
<laughs> Nie, no ej, ja się stresuję, <laughs> No.
Patrz, miałeś strzałki, no to strzałki powinieneś dać troszeczkę wyżej, żebyś mu od razu tego goblina śmignął ze strzałką.
Okej. Ale oj, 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 nie wiem, czy zapa użyć na to?
No po co? Nie, niepotrzebnie. Nie, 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 po co?
Niepotrzebnie, dobra. A, dobra, bo mamy tego.
Masz dragona, masz dragona.
I wezmę jeszcze dopcham tym, Hog Riderem, żeby na pewno spuszować to.
Dragon ci będzie zbijał takie jednostki. No ty, moim zdaniem niepotrzebnie.
I tak.
Miałbyś, wiesz, więcej energii na później.
Aha.
Ewentualnie na jakąś kontrę. No ale to wiesz, to już masz przewagę ogromną w tym <laughs> momencie, więc...
To są te... I gramy na najnowszym patchu, gdzie muszkieterka została zreworkowana. Nie wiem, czekaj, czy powinienem coś wysłać?
No wystaw, wystaw, no. Tego Prince'a w ogóle nie używasz, a on mógłby z przodu stać. On zrobił fajną rzecz, którą nie wiem, czy ty używasz i w ogóle zauważyłeś, ale dopchał Knighta tym Goblin Dartem, nie?
Dobra, biorę, wysyłam Prince'a. No. I nie zwróciłem na to uwagi.
Jakby postać, która jest z tyłu i jest szybsza, potrafi przepchać postać z przodu wolniejszą.
A, no.
I to się używa często na przykład jak masz Hog Ridera i Valkyrię chociażby, nie?
Okej, to można... Czekaj, teraz wydaje mi się, że z lewej strony szykuję atak, nie? Na lewą stronę.
No mi się wydaje, że no ty możesz zrobić co chcesz, graj już co chcesz.
Oho.
Mi się wydaje, że masz taką przewagę ogromną, że powinieneś wygrać bez mówienia czegokolwiek.
No dobra, biorę Mega Knighta. No, inaczej, ja bym tak...
W tym meczu.
Żebyś zrozumiał, ja bym właśnie zrobił to, żebym tak, Mega Knighta sobie wysłał lewą stroną i powoli szykował atak, żeby mu na pewno spuszować lewą stronę.
Patrz, a na takie miejsca jak teraz, na takie rzeczy, które są teraz, ty powinieneś mieć arrowy przygotowane cały czas.
Okej. I prawa strona.
No tylko nie...
Ojejku, nie, nie.
Muszkieterką prędzej bym bił tego po prawej, bo ty dajesz sobie zbić za darmo wieżę w tym momencie.
No właśnie, tak, nie miałem.
Za darmo oddałeś wieżę, nie musiałeś. Zagrałeś muszkieterkę na lewo, a później skontrowałeś to jeszcze raz czymś, czym skontrowałeś w sumie, nie? Więc jakby zagrałeś jedną kartę co najmniej niepotrzebnie wtedy.
Okej, niepotrzebna karta, niepotrzebna karta.
Tu Mega Knight to kontra na Hog Ridera od razu. Zagrywasz go w niego.
A, w niego, dobra.
W niego.
Dobra, w niego. Pyk.
Nawet nie w niego, wiesz, jak on do ciebie jedzie, to ty od siebie zagrywasz go. Bo on wtedy, wiesz, go wyrzuca kawałek do tyłu, tego Hog Ridera, więc więcej czasu mu zajmie dojechanie.
Okej. No.
Zazwyczaj taki Hog Rider albo dojedzie na jednego hitka z Mega Knightem, albo nie dojedzie, jak go dobrze rzucisz.
Łeb mi paruje. Łeb mi paruje. Jakby, dobra, jest wygrana, ale to jest, widzisz, taka shaky wygrana.
Tak.
Jak ja ciebie obserwowałem, ja żałuję, że tego nie mogę wrzucić, to było tak. O, ale łatwa obrona. I Hogaty sobie odciągał tutaj te jednostki. To było takie przyjemne. A u mnie to jest, próbuję zrozumieć i to, co mi mówisz, wcielić to w życie i wiem, że jestem oceniany, rozumiesz?
Nie, no bo to jest ciężkie, bo to są wszystko rzeczy, które ja robię z automatu, ja w ogóle o tym nie myślę.
Właśnie. No.
I dlatego też ciężko mi, ja od razu przepraszam, no mi ciężko tłumaczyć, jakkolwiek to Flothar robi.
Żebym zrozumiał jeszcze, to już jest, no.
Tak, no bo to są myśli, to są mniej więcej myśli, które przetaczają mi się przez głowę, ale ja o tym nawet no nie myślę, bo to z automatu wszystko się robi.
No tak. No. Hog Rider, szybki atak?
Tak, no masz już obronę.
Okej. O nie, nie ta karta! Nie ta karta, nie ta...
Obronę, tak, Prince.
Chciałem użyć Prince'a.
Wyślij dla Hog Ridera tego może Electro Spirita. I to od razu, to są tak, to są rzeczy, które robisz od razu.
O, no, powinienem od razu to zrobić. Dobra, biorę strzałki. Nie, nie.
Tak samo.
Co to samo, że źle?
No nie, tak samo, że mógłbyś szybciej po prostu. Jeżeli chciałeś wysłać te strzałki, no to mogłeś Electro Spirita odpuścić na przykład, nie?
Okej. Dobra, teraz resetujemy się. Na spokojnie.
Teraz na spokojnie właśnie. Już wiesz tak, miej w głowie to. Będzie Hog Rider, to możesz wtedy wjeżdżać Mega Knightem.
Na nią? Dobra. Bum. Wziął... No co? Ej, nie, dobra, dobrze zrobiłem, no bo zablokowałem.
No spoko, ale właśnie jak powiedziałem, że już wiesz mniej więcej jakie karty ma przeciwnik, więc możesz szykować w głowie sobie kontry na jego karty, nie? No Zapa już mogłeś zagrać szczerze, bo byś zabił, Zapem byś co najmniej rozwalił na tym samym poziomie te z tyłu.
Mhm. Tak? O nie, z prawej strony mnie puszuje. Gdzieś źle. O kurde, nie mam.
No to odpuść na razie prawą, leć lewą.
Dobra, lecę lewą, lecę lewą i wezmę Hog Ridera. Chociaż Prince pewnie lepiej by się tutaj sprawdził. I wezmę od razu Electro Spirita, ponieważ wiem, że ma gobliny i może ich użyć. O.
Tak, tylko twój, no Zapem musisz od razu kończyć.
A, okej.
Bierz pod uwagę, że twój Electro Spirit nie rozwala mu tych goblinów.
I tak, bo jest za słaby. Dobra.
Tak. I teraz tak, macie sytuację, w której ty przegrywasz, Ty musisz defować lewą stronę albo atakować prawą tak hardo.
A...
Na jego Hog Ridera zużyj wtedy Mega Knighta dopiero, bo to, co ja ci mówiłem, to żebyś trzymał Mega Knighta na Hog Ridera.
Dobra. Jego Hog Ridera, okej.
Teraz szykuj Prince'a. Prince, Prince, Prince. Na lewo do tyłu, lewo tył.
Po prawej? Lewo tył, dobra.
Nim będziesz grał tak na defa.
Mhm. I...
I teraz prawo, no. Mega Knight.
Mega Knight.
Tu, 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 no, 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 no.
Kurde. Pyk, dobra.
I on nie da mu dojść nawet do tego.
Ładnie.
I teraz do przodu pchaj, no. Hog Riderem na przykład, no.
No, Hog Riderem. I on ma jeszcze...
I przygotuj strzałki, przygotuj strzałki.
Dobra, i Electro Spirita też puściłem, żeby właśnie skombować to.
Dawaj, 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 dawaj. Pchasz mu prawą stronę teraz.
Dobra, dobra, dobra. Muszkieterka.
Możesz puszczać już do pomocy tego Dragona na przykład.
Mhm.
Mógłbyś puścić.
Pyk. Tutaj.
I pchasz już do końca.
Dobra, zobaczymy, czy do końca tutaj.
Pchasz do końca, pchasz do końca.
Kurde. Ale Szybko. I pyk.
Tak, zap, ładnie. Widzisz, ty masz wyższy poziom zapa, więc w ogóle samym zapem kontrujesz mu te gobliny.
Okej, czyli niepotrzebnie nawet używałem tego Electro Spirita, bo mogłem tylko zapem.
Tak. Twój Electro Spirit był useless, całkowicie mogłeś samym zapem. Ty nawet strzałek nie musiałeś używać droższych, mogłeś je zapem śmignąć.
Dobra, jest.
Tu masz różnicę poziomów, więc musisz zwracać na to uwagę, ponieważ jeżeli ty masz mocniejsze karty, to jesteś w stanie mu niszczyć słabsze karty, po prostu tańszymi.
Dobra. Czyli no sprawdzać poziomy też, zwracać na to uwagę. I teraz tak.
Tak, dawaj, od razu, Hog Rider.
Hog Rider, o kurde, nie, nie, nie.
Ale <laughs> pod przeciwnika.
No właśnie, no, no, no.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekam.
Czekaj. Dobra, i teraz tak, Mega Knight pod swoją wieżą, tu zaraz na pekkę rzucisz.
Pyk.
Dobra.
Jest. I muszkieterka?
Odciągnięty. Tak, możesz, możesz, na pomoc, żeby se zbijała Dragona, tak.
Dobra, żeby tego dragona. Dokładnie, taki był plan.
Mega Knight idzie i... Okej, zaraz zostanie zbity.
No niestety, ojejku, ta Tesla, nie lubi.
Na razie czekaj.
No, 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 reset i niech ona sobie coś tam pobije.
Tak, reset i jesteś do przodu o jedno uderzenie na wieży.
<laughs> Czyli tak naprawdę, o!
Prince od razu.
Prince, już, już, już. O, Loxy od razu gościu zagrał.
Tak, bo jako kontrę w razie, wiesz, jakbyś ty wypuścił...
A ma Baby Dragona jako pomoc?
Tak, wypuszczaj od razu.
Dobra. I Electro Spirit, okej, on użył swojego.
Może być.
Dobra.
Okej, jest okej, jest okej.
Strzałki jakieś? Coś ten?
Hog Rider, Hog Rider.
Dobra.
I przygotuj strzałki w razie W, gdyby miał coś.
Uuu.
Ale nie ma na razie nic, nie ma na razie nic.
No nie, nie, nie. Użył tych szkieletów swoich i gówno, gówno zrobił.
Tak, więc na spokojnie. No i sobie znowu resetujesz.
Dobra, i reset.
Tak.
I teraz na jego Baby Dragona postawię sobie tą muszkieterkę.
Możesz tak od lewej, od środka od lewej idącą, nie? No, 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 dawaj, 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 dawaj.
Dobra, dobra. Nie, bo zastanawiałem się nad tym, wiesz, ustawieniem i za długo, i widzisz, tak.
Tak, za długo, za długo. No bo żeby agro zebrała.
Prince na atak?
Tak, może być Prince do przodu.
Dobra. I Zapa już szykuje w razie, gdyby coś tutaj świrował.
No będzie chciał szkieletony pewnie, albo pójdzie w pekkę właśnie.
O kurde, dobra, Baby Dragon. Bo na ten... Okej, i mam... Czekaj, tam jest jeszcze... A, była muszkieterka. No, uda się to spuszować. To na pewno.
No tak, powinieneś spuszować.
Dobra. I teraz lewa strona chyba, nie? Ciśnięcie lewej strony.
Zależy, jak się czujesz, nie? Czy chcesz prawą docisnąć jeszcze, czy lewą sobie?
Pyk, Mega Knight, Mega Knight na jego tego, dobra, i muszkieterka na Baby Dragona i ja już zaczynam atakować lewą stronę, bo on będzie skupiony na obronie prawej, a tutaj z lewej będzie za friko wszystko, przynajmniej tak powinno być.
Tak. No możesz, możesz. Możesz go wyciągnąć.
Okej, zapik, damy sobie i... Czekaj, jednak nie, bo muszę tutaj bronić jeszcze przed Prince'em.
<laughs> No musisz, musisz.
<laughs> No, tu damy małe wsparcie, Electro Spirit jakiś. O kurde, loksy.
Pamiętaj, bierz pod uwagę, jaka jest jego najmocniejsza karta i co musisz trzymać jako obronę, czego się boisz.
Wszystkiego aktualnie się boję.
Więc ja na przykład takim Mega Knightem, wiesz, Mega Knighta bym trzymał na obronę, szczególnie tego z ewolucją, jak masz przewagę.
Dobra, czyli nie używać go do ataku, tylko raczej defensywnie. Gościu próbuje spuszować to.
No, przede wszystkim ja Mega Knighta jak używam, no to wiesz, skok ci się przydaje, skok zadaje dużo obrażenia, więc używasz go zazwyczaj defensywnie.
Dobra. Uff. Dobra, jest kolejne zwycięstwo. Ja nawet nie wiem, czekaj, ile tam brakowało? Nie, no chyba otworzymy sobie skrzyneczki, może coś fajnego poleci.
Otwórz, otwórz.
No, ale no raczej klasycznie. Nie, bo nie wiem, czy już jest kolejna arena, czy jeszcze tam brakuje, nie wiem, dwóch zwycięstw albo jednego. Bo ja zawsze, to są dla mnie takie checkpointy, że jak będę miał już to 4600, to mogę sobie wtedy potestować jakieś karty, nie? Nowe.
Mhm.
A tak to jest taki, no, spięcie. I jedno zwycięstwo brakuje. Dobra, jest, wracamy, Hogatego wywaliło po prostu.
Prawa strona, prawa strona.
Tak. Muszkieterka, znaczy nie, to jest głupie, to jest, wiesz co?
No, niebezpiecznie.
To było bardzo głupie, bo mi wyskoczyło trzy okienka, żebym tam zaakceptował i tak dalej.
Mhm.
I wysłałem losowo, w losową rzecz karty.
Dobra, spokojnie, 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 spokojnie.
Nie, nie zbije.
Electro Spirit nie zbije tego.
Kurde, czyli mogłem zapa użyć.
Nie zbije.
No. Okej.
Zap też by nie zbił.
Zap też by nie zbił.
Tylko strzałki.
Oj, i teraz jest problem, bo on bardzo szybko to spuszował.
Graj pod lewą stronę, graj pod lewą stronę. Wypuść sobie Mega... No, okej, tu Mega Knight jest kontrą na nich.
Aj.
Mega Knight jest na nich kontrą.
Dobra, to po prostu za
Łatwo. Oni mają mniejszy poziom, tak. No i dobra, prawa strona sobie idzie.
prawą stroną.
Teraz spokojnie, spokojnie.
Mhm.
Ładuj energię, przygotuj się może na lewą. Tu zapa trzymaj.
Zap.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekasz, czekasz na zapa, czekasz.
Ale no jak czekam, jeżeli on mi niszczył wszystko?
Czekaj. Ale on ci zniszczył Dragona, a Mega Knighta nie. On nie bił twojego Mega Knighta w ogóle.
No ale to bym dostał, w tym sensie bym stracił dwie jednostki, tak naprawdę.
No ale by, no nie, zbiłbyś mu pekkę jeszcze. Trzymałbyś zapa do momentu, w którym on by się zaczął rozpędzać na twoim Mega Knighcie.
Okej. Aha, dobra, o kurde.
No tu Prince, Prince, Prince.
Mhm, tylko czekam, aż będzie.
I strzałki do tyłu zaraz, no.
Oj, dobra, okej, myślałem, że nie trafią dobrze te strzałki.
Jest okej, jest okej.
I teraz.
Pamiętaj, Electro Spirit jest kontrą na tego Inferno Dragona, jak coś.
Okej, bo zatrzymuje, resetuje jego atak.
Bo on działa jak zap. Tak, on działa jak zap.
I czekaj, on. Okej, zapa użył.
O, widzisz? On zresetował w ogóle twoją szarżę. Nie wiem, czy zauważyłeś, co zrobił.
No. Zauważyłem. I tak na nich to jest kontra Mega Knight.
Tak, i teraz tak, i Dragona już przygotuj do niego.
Pyk. Poszło i.
Muszkieterka na lewo, żeby chroniła.
Mhm.
I przygotuj Electro Spirit prawo.
Czekaj, czy on pójdzie? Electro Spirit prawo. Strzałki tutaj, środek. I.
No, zapuj, zapuj.
Dobra, jest. Oj, Electro Wizard jakiś idzie.
Okej, no to dużo nie zrobi.
Jak?
Nie, no, oj, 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 oj.
Nie? O kurde, co? Problemy. No i tu się zaczyna taka shaky, shaky sytuacja.
Daj Dragona, daj Dragona.
Szybko Electro Spirit, żeby zresetować tego, chociaż za wcześnie jeszcze.
Tak, w złym miejscu, w złym miejscu.
No.
Nie, czemu ty wypuszczasz wszystko tak w chaosie?
Yeah, dobra. <laughs> No to jest chaos, chaos.
Czemu taki chaos?
Oh.
Tymi ruchami, ty sobie Mega Knightem skocz, Mega Knightem.
Oj.
O Boże, o Boże!
Nie! <laughs> To było blisko.
O Boże! To straszne było.
O. Ale od samego początku ten mecz był bardzo ten.
Same, ale nie, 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 nie. Był moment, w którym po prostu moim zdaniem miałeś mega już przewagę.
Mhm.
Miałeś ułożoną talię. No przynajmniej ja już wiedziałem, co by tutaj zagrać, jak zagrać.
<laughs>
Miałeś po prostu mecz do wygrania, a ty na koniec wszystkie ruchy to były paniczne, w chaosie i złe.
A ja zacząłem wysyłać. Tak.
Wszystkie te ruchy na koniec po prawej stronie na defensywę bardzo złe. Źle stawiałeś karty, one nie robiły swojej rzeczy. Na przykład ten Electro Spirit ci zginął, zanim w ogóle zdążył coś zrobić.
Okej. Ten, co go postawiłem.
Dragona straciłeś przez to samo. Ten Inferno Dragon powinien zlecieć.
Dobra.
Niepotrzebnie, za szybko użyty w ogóle Zap.
<laughs> No, chaos.
Zapa używasz w momencie, w którym ten Inferno Dragon się rozpędza dopiero. Nie od razu na początku, no bo to nie zabijasz go.
Tak, to akurat.
Ty masz zastopować jego rozpędzenie.
Okej, czyli no po jakimś czasie powinien tego użyć, ale przez to, że się wdał chaos.
Tak.
Dobra, no jeszcze dwa mecze.
Że byłeś na zasadzie takiej, że miałeś prawie całe życie na swojej tej środkowej wieży, nie? Czy tam miałeś dużo, dużo HP na tej środkowej wieży i mogła ona sobie tankować chwilę jeszcze. Grasz Hog Ridera, tak.
Hog Rider?
Możesz Dragona do niego. Miej takie dwie karty przygotowane plus jakiś czar w razie W.
Pyk. Ojejku, jakiś zapik na ten?
No nie, nie, nie musisz, nie musisz, nie musisz.
A dobra, mam tego, mam.
Trzymaj na później. Tak, na razie sobie Dragon radzi. No wiesz, ja na początku tak trochę puszczam przeciwnika, nie? Do mnie. Będziesz go Mega Knightem na przykład kontrował za moment, ale to za moment, niech wejdą w twoją stronę.
Mhm. O! No tak, jak będą pod moją wieżą. I teraz.
Dawaj teraz. No, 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 no.
Bum!
No minimalnie szybciej, minimalnie szybciej.
Strzałki jakieś? Dobra.
Atak teraz?
Bo Walkiria nie powinna, tak, bo Walkiria nie powinna wejść, tak, w twoją wieżę.
Nie powinna zaatakować. Okej, wezmę Electro Spirita w razie, gdyby coś wysłał takiego, nie wiem, jakieś szkielety czy coś w tym stylu. Chociaż mamy Mega Knighta i to jest niepotrzebne, że...
Tak, no i już masz spuszowaną wieżę i lecisz, możesz po trójkę lecieć, jak chcesz.
<laughs> Dobra. A, że potem. O kurde.
No pomóż, zbij te szkielety nawet zapem.
Dobra, pyk, muszkieterka.
Możesz lecieć, no jak się czujesz na siłach, chcesz trójkę, no to próbuj.
Tak?
No tutaj teraz ten swarm ją zmiecie.
No... No tak, to jest... Ale teraz bym się zresetował.
No to teraz na defa, tak, resetuj się na spokojnie, oczyść umysł, tu Mega Knightem wjedziesz zaraz od spodu bardziej.
No. I... Pyk. Ale okej, czyli powinienem niżej go postawić trochę, żeby go odepchnąć.
Od spodu, od spodu, od swojej wieży, tak, odpychasz go w przeciwnym kierunku.
Dobra. I wezmę Baby Dragona, bo on pewnie za chwilę wyśle jakieś szkielety.
Może tak, pomóż.
Dobra. Oj, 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 tylko że...
No w prawo pójdziecie, w prawo pójdziecie. No prawo będzie wam łatwiej zbić pewnie, nie?
Mhm. Ale kurde mi...
Niż główną wieżę.
No, ładnie tam. Czekaj, i wezmę Electro Spirita w razie na jakieś szkielety czy coś takiego.
No i tak.
Okej, no udało się to spuszować.
Na spokojnie, na spokojnie.
<laughs> Nie muszę, nie muszę, właśnie, nie muszę.
Nie musisz, nie musisz, nie musisz, nie musisz, niepotrzebnie.
A ja widzisz, od razu muszę, bo idą szkielety i muszę to wysłać.
Przygotuj się, wyślij już coś, wyślij lewo, bo ci się eliksir marnuje.
I pyk, Prince. I tak, energia się marnowała, zgadza się.
Mega Knightem w nią wpadnij.
O, czekaj. I...
Na spokojnie, na spokojnie.
No... Okej, wezmę sobie Baby Dragona.
Od środka możesz już dragonem, nie musisz stawiać z tyłu. Mogą od środka, nie? Być stawiane. To nie musisz stawiać podręcznikowo jednostek, tylko możesz bardziej freestylować sobie, nie?
<laughs> Dobra, dobra. Ale ja pamiętam, że szukałem na przykład perfekcyjnego placementu na jednostki. Czy jest jakiś taki, że wiesz, na danej kratce.
No pewnie jest, ale no nie wiem, jakbym grał w turnieju, to może bym się zastanawiał nad perfekcyjnym ustawianiem jednostek, nie?
<laughs>
Tak realnie. Ale jak ja na przykład w Clasha gram sobie na kibelku albo jak coś robię innego, no to gdzie ja się będę skupiał na perfekcyjnym ustawianiu jednostek tak realnie?
No tak, no w sumie racja.
Jak i tak, wiesz, jak coś tam grasz, to powygrywasz i tak więcej meczy niż przegrasz, więc no.
Dobra, jest zwycięstwo. Mówię, ale tamta gra to była. I to jest najważniejszy mecz, Hogaty. Full skupienie teraz.
Tak, musisz na spokojnie przede wszystkim.
Dobra, na spokojnie.
Się podpalasz za szybko.
Ale przez to, że wiem, że obserwujesz moją grę, to jestem bardziej zestresowany niż powinienem.
No i teraz tak, atakujesz czy bronisz?
Bo z chęcią bym bronił. O kurde!
Oj, Lava Hound.
Baby Dragon z tyłu?
Trzymaj kąt, później, później. Ty tracisz teraz eliksir. Wypuść coś najlepiej.
No, a właśnie, nie wiedziałem, co postawić, po prostu. Nie miałem nic.
No to na przykład tak.
Mogłem Electro Spirita, a nie miałem.
Musisz zresetować, bo będą ci Lava Houndem. Nie wiem, czy wygrasz, szczerze. Musisz teraz tak, te Baby Dragon, muszkieterka, teraz wszystko, co powietrzne bije.
Mhm. Tak, żeby to jak najbardziej zatrzymać. O kurde, jaki on jest wytrzymały.
Tak, no to jest tank, to jest tank.
Ale on dużo kosztuje, mam nadzieję.
7.
Powinien kosztować, no.
Okej, i lecę z Hog Riderem po prostu, bo mam swoje jednostki.
Tak. I te postacie, które są, będą go wspierały, więc jest okej.
Dobra. Zapik. O kurde.
Jest okej. Nie był zły, nie był dobry, był okej.
Taki był po prostu.
Tak.
I...
Przydał się.
No, jest Kebab Supremo w ogóle gościu ma nick.
I teraz tak, bierzesz pod uwagę, na tego Lava Hounda ty potrzebujesz mieć co najmniej tego Dragona i muszkieterkę, więc musisz rotować i robić mu presję.
I muszkiet, no okej.
On wysyła ci na lewo Lava Hounda, to ty mu na prawo rób presję Prince'em wtedy albo Mega Knightem i wiesz, i tym drugim.
Dobra. Wysyłam Prince'a po prawej stronie, no bo się...
No wyślij coś, wyślij, tak o. I wyślij za nim od razu Electrospirita na przykład, nie?
Okej, dobra, to niech sobie leci.
Dla pomocy.
Jest...
I teraz szykuj obronę po lewej.
Tak. Na spokojnie, a w ogóle on jest mega wolny.
Tak.
Tutaj.
Muszkieterkę, no puszczaj, puszczaj.
Już. No. Tak, żeby na spokojnie.
Tylko on ci nie wypuścił czasem tego meteoru? No dokładnie. On ci może to trochę skontrować. Dawaj strzałki w tył.
I...
Tak, żeby te z tyłu dostawały.
Dobra. Oj, oj, oj. I...
No nie, no to już masz obronę zrobioną. Teraz ten, tak, Hog Rider, Hog Rider, Hog Rider.
Hog Rider. Dobra, z lewej strony.
Tak jak wcześniej, przygotuj sobie coś.
Electro Spirit.
No dawaj, dawaj, ten zap już mógłby wlecieć.
Nie miałem jeszcze energii teraz na zapa. I... Dobra, udało się to spuszować.
No i zbita wieża. No i grasz już pattern masz. Masz już pattern.
Okej. Czyli powiem ci, jakbym solo grał, nie wiedziałbym, co mam zrobić z tym Inferno Dragonem.
Dobra, wypuść Mega Knighta. Albo nie, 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 już masz tych. Tak, obrona, obrona, obrona.
Pyk, pyk.
Uważaj znowu, uważaj z tym rozstawieniem właśnie na to, że on ci będzie kontrował meteorem, nie? Ale tu jest sytuacja dla ciebie.
I prawa strona.
Tak.
Prawa strona lecę już po to i nie wiem, jakiś zapik.
Tak, na lewo będzie, na lewo. Tu, no, no, no.
Czekaj, pyk. O kurde, zap, no, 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 no.
On wystawił to samo. No, zap w powietrze, spoko, każdemu się zdarza.
<laughs> Na tym poziomie, oj!
O, wystawił ci innych. Tu potrzebujesz Baby Dragona albo coś, kolego.
No.
Ale będziesz musiał puszować pewnie prawą stronę. Chyba że nie, nie zbije ci.
Nie, nie, nie powinien, o 8 sekund.
Nie zbije, ale dobra.
Dobra, pyk.
Mniej chaosu, mniej chaosu, masz czas.
Tak, ale...
Nie musisz tym strzelać co chwilę.
A ej, początek, jak powiedziałeś, przygotuj sobie obronę, było ok, ale ta końcówka to znowu, mimo tego, że wygrywałem, to i tak była bardzo chaotyczna.
Tak. Patrz, była sytuacja typu masz pełne HP na wieży, on ci wysyła te dragony dwa na prawo.
Yes.
Nie musisz nic robić, one ci dużo nie zbiją.
Okej, no widzisz, to jest...
Lepiej mieć eliksir i przygotowane, żebyś uratował lewą stronę, którą ci on może w trakcie, wiesz, takiego szybkiego ataku zbić.
No tak, to jest... No mówię, to jest to, że jest bardzo taki...
Jakby jesteś podatny na presję.
Tak, <laughs> bardzo, bardzo.
A presję właśnie musisz wykorzystać na swoją stronę i presować przeciwników.
O, banner collected.
Uuu, ojejku, myślałem, że pięciogwiazdkowa skrzynia będzie. Okej. O, legenda! Ty!
No.
No, nowa, nowa karta, no way! O, nie, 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 ja dopiero odblokowałem właśnie przed chwilą na tej arenie.
A nie miałeś jeszcze Night Witchki? O. To ty powinieneś, wiesz co robić, jeżeli już jesteś ten, jeżeli już kupujesz karty, jesteś pay to win, to mógłbyś robić, grać starymi dekami albo robić właśnie co jakiś czas taki eventowy odcinek z grania, testowania starych deków, ale to już jak się nauczysz trochę więcej kart i grać.
Także. Oho, <laughs> jesteś pay to win. Stare deki, dla mnie, wiesz, wszystko tu jest nowe, nie? Więc, o, zobacz na to.
No, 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 no.
Zupgrade'uję sobie ją na 10. poziom. Chyba jest git. Bo no w sumie może się przydać.
Jak cię stać, to sobie zupgrade'uj, no.
No, ej, może do jakiejś talii tutaj siądzie.
No z golemem, kiedy będziesz miał golema?
Ej,
Jak widzę Night Witch, to mi się kojarzy od razu golem.
to jest golem? A, to jest golem, okej.
Tak, tak, tak.
Tylko no, na niskim poziomie jest jeszcze, nie?
Możesz sobie spróbować zrobić talię z nim.
<laughs> No ja bym z chęcią, wiesz, teraz jako że jest ta arena wbita, to wiem, że mogę sobie potestować różne deki i tak dalej. I pewnie tak to będzie wyglądało teraz. A, mam 7 skrzynek jeszcze do otwarcia. W ogóle często ci się trafia. Uuu, kolejna legenda!
Feniks, no.
Ty, ale huge! Powiem ci, że dawno nie miałem tylu, tylu legend po prostu. Dobra, ale jeżeli chcecie więcej odcinków z Hogatym, koniecznie dajcie znać i jeszcze raz powtórzę, solo też dałbym radę, ale chodziło o to, bo żebyście zrozumieli, z Hogatym nie da się grać versus, bo on mnie rozwala losowymi kartami, więc to jest jedyna możliwość, żebyśmy pograli razem i jednocześnie, żeby coś fajnego było, bo